Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni i dzisiaj jest poniedziałek, więc będzie haul zakupowy, ale taki nieduży, bo byłam w Rossmannie, byłam w Pepco i byłam w Dino. Także z tych trzech sklepów będzie haul zakupowy i już Wam mówię, co kupiłam w Dino. W Dino wzięłam takie śledziki. One były po 11 zł w zalewie octowej. Tych jeszcze nie jadłam, więc nie wiem. Jedliśmy ostatnio takie śledziki w słoiku Lisnera, no i niestety to nie nasz smak. Nie przypadł nam do gustu, więc wzięliśmy teraz takie, zobaczymy, jak te będą smakować. Chlebek jeden taki malutki po 3 zł 40 groszy. Jedną zupę grochową wzięłam, ona kosztowała chyba 2 zł 30 groszy. Ja kupuję zupę grochową, bo jak będę robić grochową zupę, dlatego że tu jest, słuchajcie, składniki to jest mąka grochowa. Ja po prostu biorę, żeby zupa grochowa była po prostu, nie żeby zwykłą mąką ją zagęścić, tylko po prostu to taką właśnie mąką. I tutaj co jest jeszcze dalej? Taką zupą właśnie grochową. Mąka pszenna, sól, otłuszczone mleko w proszku, wędzony tłuszcz wieprzowy, troszkę cukru, piszę, suszone warzywa, zioła, barwnik, to jest karmel, przyprawy i aromat dymu wędzarniczego. Słuchajcie, nie ma tu nic więcej, więc uważam, że do zagęszczenia zupy grochowej jak najbardziej, tym bardziej, że mówię, można by było kupić mąkę grochową, no ale jak ja potrzebuję 2-3 łyżki od czasu do czasu, no to już nie będę kupować kilograma mąki grochowej. Dobrze, później kupiłam musztardę sarepską, nie wiem ile ona kosztowała, chyba musztarda jest po złoty 50. Kupiłam złoty 91 mały makaron, to jest 20 gram na rosołowy taki. Później oczywiście mój mąż tragarz dostał za 11 zł piwo w takim czteropaku. Co ja jeszcze tam... O, to było fajne, bo my zużywamy 8 zł, tu jest pół kilograma czosnku. Czy on jest polski? Powiem, nie, kraj pochodzenia Hiszpania. Pół kilograma czosnku, ale słuchajcie, no taki jeden ząbek to kosztuje około 3 zł, potrafi kosztować. A co to jest jeden ząbek dla nas? Co jeszcze kupiłam? Aha, Pepsi po, litrowa Pepsi, tak, litrowa po 5,50.
To i mój mąż sobie kupił za 5 też chyba, za 5 zł albo 5,50 ten Oshi, ja tego nie lubię, ale on lubi to. Niech pije jak lubi. Słuchajcie, a i jeszcze kupiłam w Dino krzaczek do posadzenia, czarną porzeczkę, ale ona została w garażu. Także to, bo już zaczynam właśnie kupować, żeby sobie tam po prostu dosadzić. Teraz Wam pokażę jeszcze w Pepco. W Pepco wzięłam coś takiego, taki organizer to jest na zlew nakładany, ale patrzę, że u mnie całe to nie przyklei się. No po prostu mam taki zlew. To kosztowało 5 zł. Nie majątek, ale może jakoś to się da jakoś zaczepić. Na którymś kanale, któryś z Was pokazywała, wzięłam sobie taką małą foremkę silikonową, no właśnie na malutką babkę, no bo mówię, nas jest dwoje i chciałabym zrobić babkę jedną czekoladową, a jedną taką jeszcze białą. I ona kosztowała 10 zł. Powiem Wam, że nigdy nie miałam silikonowych foremek, więc nie wiem, jak to będzie z niej wychodzić. Zobaczymy. Będziemy piec, pokażemy, jak to wychodzi. To było w Pepco. W Pepco jeszcze było, co ja w Pepco jeszcze wzięłam? To. Aha, tak. Wzięłam dwie koszulki sobie. Słuchajcie, ja wolę, bo były po 15 i po 17. Ja mam i kupowałam już te koszulki, więc ja wolę te po 17 zł, bo one się tak w praniu nie kurczą jak te po 15 zł. One tak jakby dalej mają swój kształt. Więc kupiłam sobie dwie, jedną siwą, bo jedną siwą już mam i jedną białą. I one po prostu nie... Bardzo fajnie mi się je nosi, ja lubię je po domu bardzo nosić, te koszulki. Także dwie koszulki i to by było w Pepco na tyle. Tak, a nie, a patrzcie, i jeszcze takie do szorowania. Taką szczotkę. Ona była też po 5 zł. Tak, po 5 zł szczotka. Słuchajcie, nic takiego więcej tam ciekawego nie było. Patrzcie, jeszcze zapomniałam wam pokazać. W Dino były przecenione jajka. 30 jajek za 15 zł. Wiem, to są z chowu klatkowego, ale one i tak były przecenione, a że ja będę potrzebować i do biszkoptu teraz, i będę taką robić sałatkę jajka. Ja mówię, nie, to wezmę, bo jak są już przecenione, a nikt tego nie kupi, to najprawdopodobniej wezmą i to wyrzucą do kosza. Za 15 zł, mówię 30, niech będzie. Chociaż mówię, no wolę albo ściółkowany, albo z wolnego wybiegu. Później, a i teraz Wam pokażę, co kupiłam w Rossmannie. W Rossmannie jak zwykle była promocja, więc wzięłam. Po 3 zł była ta. Tą najlepiej mój pies lubi i nawet nasz kot niejadek też to je. Tu jest za 3 zł i tu jest 30 deko, więc taka dość spora. To jest akurat dla mojego psa na jeden dzień, po pół jej daję i do tego dostaję troszkę suchej karmy i startą marchewkę i jej to wystarcza.
Ale mówię, jest naprawdę dobre, bo nawet nasz kot niejadek je. No i wzięłam troszkę tej karmy, pyszna karma z indykiem w galaretce i to też dzisiaj było w promocji, wiecie co, nie wiem, złoty 70 albo złoty 50 i tu jest za 100 gram. To też wzięłam Majuni. I później tak, chcę wam pokazać, wzięłam sobie takie mleczko. Mleczko do ciała dla skóry wrażliwej, alergicznej z AZS. To jest oczywiście dla dzieci, ale ponieważ ja mam taką po prostu skórę, no nic na to nie mogę poradzić, że bardzo dużo kosmetyków czy płynów mnie po prostu uczula. Więc ja najlepiej właśnie biorę dla dzieci i dla skóry bardzo wrażliwej. Teraz coś mi uczuliło na buzi i nie wiadomo co, no nie mam zielonego pojęcia, nie jestem. I wzięłam sobie krem też do buzi, też właśnie skóra sucha, wrażliwa, atopowa. Aha, i to kosztowało 20 zł, a ten krem do buzi on kosztował 26 albo 29 zł. No ale nic po prostu nie mogę na to poradzić. Może wy macie, ja mam taką właśnie skórę właśnie z taką, to jak się mówi, AZS, atopowe zapalenie skóry, coś takiego. Od czasu do czasu, nie wiem, czy to od proszku, czy to, no nie mam o zielonego pojęcia. Po prostu się nasila, później się znów to troszkę tak jakby ta czerwona skóra na buzi, ona się tak jakby, wszystko się tak jakby zagoiło i nagle w jakiś czynnik wywoła, że z powrotem mi się zrobi na tydzień, dwa czerwona i znów później wszystko, nie mam zielonego pojęcia. Teraz się zapisałam do dermatologa prywatnie, ale słuchajcie, na 9 maja? Chyba tak, 9 maja, prywatnie. To jest normalnie masakra. No i oczywiście szczoteczka do zębów, do jakich? Pasta do zębów, do jakich? No do wrażliwych, bo ja mam zęby też wrażliwe. Normalnie masakra. Słuchajcie, kupiłam sobie kolczyki. Muszę wam pokazać. 15 zł dałam. 14,99, 15 zł. Są piękne, wstawię wam zdjęcia. I to nie jest żadne promo, jakaś ten sponsorowane. Ja wam już kiedyś pokazywałam z tej firmy w Rossmannie kolczyki. Są wspaniałe, bardzo fajnie je się nosi, nic się z nimi nie dzieje. Wyglądają jak złoto, normalnie jak złoto. I to nie tylko ja mówię, bo to mówią też moje koleżanki. Tu wam chcę pokazać i zdjęcia też wam wrzucę. Kupowałam sobie wcześniej właśnie z tej samej firmy, które już noszę, noszę i nic się z nimi nie dzieje. Te też kosztowały około 20 zł. Piękne są. Cały czas się błyszczą, no wyglądają jak nowe. Wrzucę wam zdjęcia, także nie wiem, czy na początku może wrzucić, czy na końcu filmiku, to sobie obejrzyjcie. I te też, te mają już prawie rok czasu. O, nie wiem, czy będzie widać.
Także mówię Wam, naprawdę piękne i opłaca się kupić za nieduże pieniądze. Nic się z nimi nie dzieje, kompletnie nic. O, także to by było na tyle. Ja się biorę już za biszkopta. Oczywiście filmik z tortu będzie. Także życzę Wam miłego wieczoru. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!